Cześć, witajcie w 10. rundzie.
Nasz obecny wynik to 15-9 dla Black Bolta. Zobaczymy, co będzie w tej rundzie.
Otwieram paczuszkę.
Otwieraj do kamery. Nie.
Ja dzisiaj jestem...
W ogóle weź do przodu, bo pewnie nic nie widać.
Czy coś drapło?
Na pewno nie jest to God Pack. Mamy 0 dla Black Bolta.
0.
Szok. Zobaczymy, co będzie w White Flare'ze.
Uwaga, teraz pójdzie mi lepiej.
Może God Pack.
Dobra. Czy to jest holo? Nie.
Nie, zwykła.
Zwykła zielona.
Niestety nie jest to God Pack. Uuu, mamy i Elkę kolejną!
Coś mamy, coś mamy.
Dwa punkciki dla White Flare'a.
White Flare'a.
Jej. No to zdecydowanie tę rundę wygrywa White Flare. W tym momencie nasz wynik to 15-11.
Taka karta.
Zobaczymy, co będzie jutro. Pa!
To pa!